Kocham cię po chińsku to łajni, a w Chinach jest specjalny dzień miłości. Qixi to chiński dzień zakochanych. Legenda opowiada o pasterzu Niu Lang i tkaczce Jun Niu. Rozdzieliła ich droga mleczna, ale raz w roku sroki tworzą Ciao, Most Sroki. Tak narodziło się Qixi, święto miłości. Qixi zawsze wypada siódmego dnia, siódmego miesiąca kalendarza chińskiego, dlatego co roku ma inną datę. W 2025 roku jest to 29 sierpnia.
Kiedyś Qixi to nie były walentynki. Dziewczyny modliły się wtedy o słoneczne ręce, żeby móc pracować. Ale biznes dorzucił legendę o pasterzu i tkaczce i bach, zrobiły się chińskie walentynki. Bo przecież na walentynki trzeba kupić prezent, prawda? Ale ja też lubię prezenty.
Moja pierwsza miłość była w liceum. Ten chłopak nie był jakoś specjalnie przystojny, ale był bardzo romantyczny i uważny. W moje urodziny potrafił podłożyć mi do ławki karteczkę z życzeniami, a codziennie po lekcjach szedł ze mną kawał drogi, tylko po to, żebyśmy mogli jeszcze trochę porozmawiać. W tym roku na święta Qixi mój sześcioletni syn powiedział mi, że zrobił własnoręcznie serduszko i podaruje je mnie. To jest dla mnie ciepłe i wzruszające.
Jestem z moją dziewczyną już ponad 6 lat. Poznaliśmy się na studiach. W ostatnich 2 latach pracuję w Mediolanie, więc musimy żyć na odległość. Na tegoroczny Qixi zamówiłem dla niej bukiet kwiatów, ale wspólnie świętować będziemy dopiero w październiku, kiedy ją odwiedzę.
Niektórzy mówią, że walentynki czy Qixi to tylko święto biznesu, ale ja myślę, że pokazywanie miłości i na co dzień, i od święta to bardzo dobry pomysł, bo bez miłości nie udałoby się nam nic. Absolutnie nic.
你们怎么过七夕节？
一起吃个晚餐，然后逛一逛，再吃一个冰激凌。
就出去逛一逛，附近随便走一走。
今天你送女朋友什么礼物？
我送了她一个手镯。
女朋友？女朋友的没有，我有媳妇儿。 <laughs> 七夕节献给媳妇儿一首歌曲。
No i pan powiedział, że podaruje piosenkę żonie, no więc ja będę tą pierwszą, no.
哒哩哒啦嗦哆咪发嗦，哩来来咪发，哆啦哩来哆，滴滴啦哆滴啦哆滴啦滴啦，啦啦啦哩啦啦啦哩啦哩啦啦，哩啦啦啦啦啦啦啦啦哩啦，啦啦啦啦啦啦哩啦。
Łajni!